Dziś będziemy sobie przeprowadzać nasze małe śledztwo w grze Investigation. Notatka. Biały mężczyzna, morderstwo popełnione bronią nieznane. Podejrzani Kevin Glenworth, 40 lat, Robert Fish, nie wiadomo, Frank Helson, 19 lat. Ofiary: Mary Glenworth, 35, Judy Glenworth, 6 lat, Henry Glenworth, 2 miesiące. Don't go in the closet. Kevin hides in there. I don't do it and don't call the Kevin. Wow, zaraz to najlepsze rzecz natrafiam. Wygląda jak rana postrzałowa. Dobrze, nie mogę otworzyć drzwi. Nie mogę, nic nie mogę, szkoda. Czyli jedyne, co mi pozostaje, to iść tylko tutaj na górę. Jak mam iść? Oj. No ale coś mogę zrobić, coś mogę otworzyć. No jak mam przeprowadzić to cholerne śledztwo? Co to jest? Tak zostało znalezione przy muzyce. Grał Frank Sinatra. Cholera. Nie rozumiem, mam przeprowadzić śledztwo, a nie mogę nic nawet otworzyć, ani klawisz interakcji E, który zazwyczaj jest głównym klawiszem. Czasem jest pod F, ale też nie działa. Dobrze, że mogę biegać. Za drzwiami nic. Ło. Wątpię, żebyśmy to powinni być.
Tak, rozwiąż śledztwo. Bądź tu mądry i pisz wiersze, jak nic nie możesz zrobić. Chyba że to jest jakaś gra, że się czeka pewien czas i wyskakuje jakaś morda. Co też
Może być.
to może być prawdą. Jakoś nie za bardzo mam ochotę się o tym przekonać.
No, się to chce pan zrobić?
No, przeprowadzić śledztwo z trzech podejrzanych. Mąż kobiety, jakiś Robert i Frank.
No ale co?
No nic, no do cholery nic nie możemy zrobić.
Kiedy pisze? No to pierwsze równanie masz już. Nie robiłem, nie telewizor. Don't go in the closet, doesn't anyone. A ta ściana zakrapiana?
Niby mam trzy dowody zbrodni, znaczy trzy poszlaki. Krew i dwa napisy i nic więcej. I fajny kwadratowy pokoik, po którym sobie chodzę w te i we w te, czekając, aż może coś mi się otworzy. Ciężko, ciężko, ciężko.
Maybe was from playing Frank is from somewhere beyond the sea.
Nawet nic tu porzucone nie jest, nie ma tu nawet żadnego klucza, żadnej innej poszlaki. Żadnej innej możliwości po prostu przejścia gdziekolwiek dalej. No to niby półki, ale drzwi powinny być. Nie, raczej dupa będzie z tego naszego śledztwa, bo nic nie możemy zrobić.
Może albo autor zapomniał czegoś dodać. Pomylił coś. Bo oni tu w jelitach nie testują.
Spacja, cokolwiek.
Oni tu w jelitach nie testują.
Jakieś ukryte przejście.
Tak naprawdę.
Ukryte przejście nic nie daje.
Nie testują jak to wkładają, a poza tym mógł pomylić. Dał półkę z książkami zamiast drzwi natomiast. Rabbit Fish Carlson.
I nic.
Mary.
I tacy z nas zajebiści detektywi, jak nic nie możemy nawet zrobić.
Lub? Co to lub? Co to jest lub?
Jakieś inne? Enter też nie, Backspace też, G, H, J, K, L, nic. Mogę kucać. Może to nam coś rozwiąże? Może jakoś będę mógł drzwi otworzyć jakimś innym N, M, L, K, J, K, G, F, myszka nic, T, Y,
Myszkę. Pociągnąć.
Q, I, U, P, Z, Shift, Ctrl, spacja, Enter, Backspace. Mogę tylko kucać?
Nie pociągniesz, nie?
No. I na tyle by się zdała nasza robota detektywa. Cóż, śledztwa nie rozwiążemy. Podejrzani wyjdą na wolność. A my wylecimy z roboty. I hurra!